Patrz, hokus pokus. Tu jest tort, a ona już jest gotowa, bo tam było 30 minut. Ona wygląda bardzo duża teraz, ale zaraz spadnie, jak otwieramy piekarnika. Dobrze, hokus? Okej, idę po <clears throat> ten. Okej, otwieramy, uwaga, ciepło. Uważaj, hokus, uważaj. Dół, no. Chyba potrzebuję druga rękawiczka. Okej. O, i ona jest, powinna być troszeczkę surowa w środku. Okej, do góry. O, czarna. Okej, chyba teraz ósma część. Tort jeszcze nie jest gotowy, także możemy wracać do piekarnika, bo mówiłam, wiem, że powinno być trochę surowy w środku, ale mi się wydaje, że trochę za bardzo surowy. Tak. Także jeszcze 2 minuty. No to czekamy. Byłoby śmieszne, że teraz mam na przykład taki malutki trolle skakał i tańczyła dla mnie, nie? Dla nas. Tam około. Nie. Dobra, tutaj mamy przygotowane woda gorąco. Ja tak robię. To jest taki polewa, który muszę wiesz, robić ciepło 5 minut. I zakładam <laughs> do środka. O. Co? I czekamy 5 minut. Jest mi trochę smutno powiedzieć, że nasz ciastko wygląda jak krater. Ale będzie smaczne. Otwieramy czajnika. O! Może to Magda Gessler?
Proszę.
Okej. <clears throat> Ten jest trochę gorący, także nie dotykaj, jak ja robiłam, bo to boli. Dobra. I robimy dekoracji. <clears throat> O, taki tak jak MasterChef robi. Poczekaj. O. Sun. A ten mój brownie teraz było na balkonu, bo tam jest 6 minus i trochę tak robiło zimno, nie? Bo <clears throat> to jest potrzebne. Dobra. Okej. Pusty. Smacznego. Krater a la Vilduś.